Dalmatyńczyk to rasa, której nie sposób pomylić z żadną inną. Charakterystyczne czarno-białe plamy są jej znakiem rozpoznawczym. Mało kto wie, że dalmatyńczyki rodzą się całkowicie białe, a ich plamy pojawiają się dopiero po kilku tygodniach życia, co jest unikalną cechą tej rasy. Pochodzą z regionu Dalmacji na terenie dzisiejszej Chorwacji, gdzie pierwotnie pełniły rolę psów stróżujących i towarzyszy podróży. Dalmatyńczyki były niegdyś nieodłącznym elementem ekipy strażackiej. Biegły przed wozami strażackimi, torując im drogę i ostrzegając ludzi przed niebezpieczeństwem. Ich niesamowita wytrzymałość i szybkość sprawiły, że zyskały przydomek sprinterów w świecie psów. Warto również wiedzieć, że dalmatyńczyki są wyjątkowo inteligentne, ale wymagają stanowczej ręki i konsekwentnego wychowania, ponieważ potrafią być uparte. Odpowiednio prowadzone stają się wiernymi, energicznymi towarzyszami, gotowymi do wspólnej zabawy i przygód. To psy o niezwykłej historii i niepowtarzalnym charakterze, które potrafią zaskarbić sobie serca wielu miłośników czworonogów.